Z tej strony Mendi, a to Mendi News. <laughs> Nie no, żartuję, ale pytałem was ostatnio, co byście chcieli za temat, żebym powiedział. I powiedzieliście, że chcecie Korblox prawie za darmo. A ja wam powiem ciekawostkę, że odpowiem na wszystkie rzeczy, które ostatnio was pytałem. Czyli pójdziemy z Korblox za darmo, bany na wszystkie multikonta, albo program gwiazd dla twojego ulubionego youtubera lub tiktokera. Dobra, przejdziemy sobie do pierwszej rzeczy informacyjnej, więc będziemy prowadzili teraz informacje odnośnie Robloxa, najciekawsze rzeczy, które się zmieniły. Może i ty, teraz starsza osoba, która nie lubi mojego kanału, nagle go zaczniesz oglądać, bo tematy cię zainteresują. Więc lecimy pierwsze co, to bany na wszystkie multikonta. I o co w ogóle z tym chodzi? I teraz nie możesz być bezpieczny, jeżeli cheatujesz. Jeżeli cheatujesz, no możesz spodziewać się tego, że dostaniesz bana. Dostanie i twoja mama, i twój tata. <laughs> Tak, przejdźmy sobie teraz do wiadomości od RTC. Większości newsów tutaj będę pokazywał, więc macie źródło, to jest RTC. Także źródła będą pokazywane typowe Roblox. A w przyszłości, jeżeli polubicie serię newsów o Robloxie, o różnych grach, no to prawdopodobnie przejdziemy nawet o newsów od samej administracji Robloxa. Takie ciekawostki od polskiego DDT. Więc no, pierwsze co, to tutaj właśnie bany na wszystkie multikonta. O co tu chodzi? Jak to, co tu działa? Więc patrzcie, tutaj mamy. Roblox automatycznie usunie konta, które służą do omijania moderacji. I w czasie, kiedy dostaliśmy bana, na przykład na jeden dzień, założymy sobie multikonto, automatycznie multikonto także dostaje bana na jeden dzień, bardziej na czas, na który zostało zbanowane jakby konto główne. Tutaj jest account deleted, tak, to też będą na przykład mogli usuwać takie konta. Wiąże się to też z jednym problemem, że jeżeli jesteście na jednym IP w domu, na przykład z swoją siostrą, tatą, mamą, które też grają Robloxa, no to niestety, ale także oni dostaną bana. No jest troszeczkę mały problem. Drugi problem, niektórzy mają zmienny adres IP. Nie wiem, jak to zostanie rozwiązane, mam nadzieję, że ta funkcja jednak raczej nie wejdzie albo będzie bardzo rygorystycznie sprawdzała, czy na przykład ta osoba nie łączy się nawet z tego samego komputera. Jeżeli sprawdzi, że to jest ten sam komputer, to jest to sam adres IP, to i wtedy zbanuje, ok. Wtedy pozbywamy się cheaterów i graczy, którzy zasłużyli na bana, na to, żeby odsiedzieli w ogóle nie grając w Robloxa, a nie robiąc sobie multikonta i dalej czyniąc to samo. Najbardziej to się właśnie tyczy cheaterów, hakerów, którzy no mimo wszystko, że jak dostaną bana, to potrafią sobie zrobić nowe konto i nie jest to wtedy takie fajne.
No dobra, no ale teraz przejdźmy na przykład, nie wiem, macie swojego ulubionego youtubera, tak? Możecie napisać, kto jest waszym youtuberem, nie musicie pisać mnie, możecie napisać kogoś innego. Możecie w komentarzu napisać, kto jest waszym ulubionym youtuberem. No i to informacja będzie też dla niego, albo jak wy na przykład nagrywacie na TikToku, robicie YouTube'a, albo streamujecie na Twitchu, bo mam kilku znajomych, którzy na przykład streamują na Twitchu ostatnio też nawet Robloxa, jak guzik, więc no będzie tu mocna operacja, widzowie, tutaj teraz powiem mocne rzeczy dla tych twórców, ponieważ jak dobrze wiecie, w Robloxie jest coś takiego jak program gwiazd wideo Roblox. I na czym to polega? Jest to specjalne oznaczenie, że jesteśmy youtuberami, tiktokerami, streamerami lub czymkolwiek innym. Jest to oznaczenie w każdej grze w Robloxie, które nam daje specjalne profity, oznacza nas w każdej grze i rezerwuje teraz nawet nam swój osobisty nick. Więc jeżeli na przykład jest jakaś nowa osoba, która weszła do Robloxa, zaczyna grać Robloxa, a wcześniej nagrywała inne gry, to zgaduję, że już na pewno ma zajęty swój własny nick. Na przykład chyba nawet Graf. On już dostał bana. Więc jeżeli na przykład udało mu się dostać gwiazd wideo, program gwiazd, wtedy może sobie wziąć nick po prostu gra w Robloxie. Niki są odrezerwowane osobom, które te niki mają. Może to jest złe dla tych osób, które takie niki zarezerwowały i nie były one po to, że on to ma taki youtuber, to był jego nick. No ale no to wtedy szkoda, no ale... Dobra, patrzmy tutaj wymagania. Jeżeli możecie zobaczyć wymagania, no 100 tysięcy subskrypcji, nie patrzę na to, te wymagania dla Polski serio, nawet już dla zagranicy są leciutko inne, więc te miejsca po prostu można olać wymagania. Prawda jest taka, że wymagania, no powiem tak, nie są tak bardzo rygorystycznie patrzone, bardziej patrzą na to, jak dobrze wpływasz na community Robloxa, nagrywając go. Korzyści! Właśnie, no chyba to każdy chciałby wiedzieć, jakie są korzyści, jeżeli już sobie nagrywasz Robloxa. Zarabiaj prowizję, czyli 5% z każdej z zakupu Robuxów, który wykupicie widzowie na danego youtubera. Wczesny dostęp do różnych funkcji, promocja wideo, oficjalny kanał Roblox, czyli Roblox cię promuje na oficjalnych kanałach. Ekskluzywna odznaka w każdej grze, zweryfikowana odznaka w każdej grze, dostęp do serwera Video Star Guild, to jest taki Discord, dodatkowe opcje monetyzacji, dodatkowe możliwości marketingowe i wybierz dostęp do wydarzeń i tutaj jeszcze jakieś takie dodatki po prostu. Mamy specjalną grupę, do której wszyscy tacy dołączają, aktualnie jest 654.
Więc troszeczkę ich jest, ale nie ma nikogo z Polski, a właśnie ja rozmawiając załatwiłem, że będzie również w Polsce. Także mamy stronę do składania podań, aktualnie aplikacje zamknięte. Więcej informacji będę dawał, ponieważ dowiadujemy się aktualnie, kiedy będą otwarte i także będą dla Polaków. Jakie są wymagania dla Polaków? Będę nagrywał w kolejnych odcinkach, można się też do mnie odezwać, jeżeli ktoś chce, bo są specjalne wymagania dla Polaków. Trzeba odpowiednio spełniać wymagania, które ja przekażę, jak to zrobić już. Dobra, następnie, jeżeli już mamy aplikację, to tutaj proste wymagania, mówiłem. Nie patrzę na to, bardziej zależy, jak bardzo dobrze łączycie swoją społeczność. Dobra, i ostatnia rzecz, która chyba jest dla was najważniejsza. Specjalnie zostawiłem na koniec, tak. Czyli KORBLOX prawie za darmo. Dlaczego prawie za darmo? Ponieważ no cena potrafi spaść naprawdę, ale to naprawdę bardzo. No i na przykład jak KORBLOX normalnie kosztuje, z tego co wiem, 17 tysięcy Robuxów, tak? 17 tysięcy Robuxów, jest to spora cena. Ile to będzie 17 tysięcy Robuxów? Zaraz sprawdzimy, dobra. Więc teraz tak, jeżeli mamy Korbloxa za 17 tysięcy Robuxów, tak? No to przechodzimy sobie teraz do zakupu Robuxów. Ja mam premium, więc mam troszeczkę bonusik za każdy zakup. Więc kupujemy sobie ten pakiecik, czyli 12 tysięcy. I kupujemy sobie ten pakiecik za 5800, więc mamy wtedy 17, tak, 15, 16, 7, 17 900, więc mamy 900 tysięcy nadmiaru. Zobaczcie, jak kupicie ten pakiecik, to wam zabraknie, jak nie macie premium. Czyli jeszcze musielibyście dokupić ten najtańszy. Ale dobra, niech lecimy po prostu, jak ktoś ma premium już. 12 100, 5800. Czyli kupujemy te dwa pakiety, 600 i 300 to jest 900 zł. No jest to ogromna suma, którą trzeba zapłacić za to, żeby mieć Korbloxa, a wiem, że Korbloxa uwielbiacie, ale powiem wam tylko ciekawostkę, że ostatnio testowali funkcję właśnie zniżek na Korbloxa w niektórych krajach. Na razie zostało to wyłączone, ale już wam pokazuję, o co chodzi. Dobra, lecimy. Możemy zobaczyć tutaj, Roblox eksperymentuje ze zniżkami regionalnymi na oficjalne przedmioty. I zobaczcie to, mamy tutaj oficjalnie na przykład właśnie na amerykański 17 tysięcy Robuxów. Ale zobaczcie, tutaj na inny rynek 11 900, więc Tutaj już zniżka 5000 Robuxów, tak? Więc jeżeli tutaj tak byśmy chcieli zobaczyć, to tam mieliśmy ile? 11, to zobaczcie tutaj 300 zł zniżki, 300 zł zniżki, 1/3. Ale to jest tylko jeden kraj, więc też nie wiadomo, czy na przykład w innych krajach nie będzie jeszcze taniej, albo będą dostosowane ceny do danych krajów, na przykład tych biedniejszych, gdzie ta cena może spaść na przykład do 3000 Robuxów. No i wtedy zamiast na przykład 17, to płacicie 3000, no to kupujecie sobie ten i ten pakiecik, czyli płacicie już 100, no zamiast płacić coś prawie 1000 zł, można by było ogarnąć coś na przykład za 200 zł. No wiadomo, prawie za darmo, to nadal nie jest 200 zł, nie jest za darmo. Ale jednak jeżeli mamy zniżkę ponad 50%, bo tutaj też będzie chodziło o dany kraj, który jest biedniejszy, będzie miał taniej, no to jeżeli to wejdzie, no to serio tak będzie. Na razie funkcja została wyłączona, ale dlaczego została wyłączona, pytacie się. No właśnie, już wam powiem, dlaczego została wyłączona. Bo ludzie używali VPN-ów i wtedy no, ci z Ameryczki kupili sobie takiego Korbloxa <laughs> taniej, jak w innym kraju. Dlatego też na razie ta funkcja jest wyłączona, ale planują ją odpalić, że będzie po weryfikacji dowodem osobistym danego kraju. I wtedy wiadomo, dowód osobisty mamy z Polski, to będziemy mieli wtedy ceny dla Polski, które mogą być na przykład tańsze niż amerykańskie. Wtedy na przykład niektóre itemy sobie taniej pokupujemy, tak? Te typowo robloxowe, gdzie to jest Korblox, Headless. No, myślę, że warto poczekać, zobaczyć, jak to się rozwinie. Jeżeli chcecie więcej informacji, napiszcie, co byście chcieli, żebym nagrywał z informacji, a ja nagram. Jak widzicie, macie tutaj 3 ciekawostki, myślę, że są naprawdę spoko dla was. No i co? Wypatrujcie, czy Korblox zmienia swoją cenę, bo z tego co wiem, każdy chce go mieć.